So.
Hej! Witam Was w kolejnym odcinku Indy Jones. Tak, nasza Indy już się zregenerowała i w ogóle przyszło do niej strasznie dużo ludzi.
Bobe Sanguinario.
Tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, chciałabym się skupić trochę na tych kolekcjach, gdzie one są, zawsze zapominam. Dobra, tak. Udało nam się zebrać tą kolekcję z omiskańskimi skarbami. Okazało się być to dość łatwe, no bo w sumie na końcu każdej z lokalizacji w dżungli są jakieś skrzynie skarbów i tak dalej, więc no. Można było poszaleć, no i brakuje nam tutaj kilku rzeczy. Pewnie jakieś czaszki, bo wydaje mi się, że na ogół jest ich więcej. I pewnie noża. No nie wiem, czegokolwiek. W każdym razie w tym celu myślę, że nasza Indy powinna przejść się po okolicy i pozbierać właśnie jakieś tam skałki, powykopywać i może jakieś kopczyki znajdziemy. Nie wiem, czy w tej okolicy są, ale zobaczymy.
Barrick. Moochie Peachy.
A tak korzystając z okazji, to nagrywam akurat w Halloween i powiedzcie, jak się przygotowaliście. Ja szczerze mówiąc nie robię nic specjalnego, ale mam przygotowaną już miskę ze słodyczami, więc będę dla dzieciakom w sumie rozdawać. Nie dla, tylko po prostu dzieciakom. Gdzie ty idziesz? Nie wiem, pij nic z umywalki. Nawet nie wiesz, jaka tutaj jest woda, a ty już od razu bierzesz. Chcesz pić wodę. Tak, ale wracając do tematu. Czy to bananowiec? Czemu nie mogę nic zebrać? Bez sensu. W każdym razie wracając do tematu, tak, będę rozdawała cukierki słodyczom. Cukierki słodyczom, cukierki dzieciakom i to, że przyjdą, to jestem tego pewna, bo był już tutaj u nas rok temu. Jakoś dziczawe, ale kiedy ty dasz jakiekolwiek owoce? Ja bym chciała mieć banana w końcu w swoim wyposażeniu. Lubię je. Dobra, jest już całkiem ciemno. To, co udało mi się znaleźć w tej ciemności, to niech właśnie Indy ogarnie, a następnie pójdziemy do muzeum. A wiem, po drodze oczywiście obowiązkowo jakiś mały shopping.
Ona Follow Incana.
Bez tego się nie da. Ale ja się zawsze boję, że jak jej teraz czegoś nie kupię, to później po prostu nie będzie ku temu okazji, bo ci sprzedawcy są, później...
Implipa. Okay, back.
A dobra, elo.
Ribobna.
Już za późno albo za wcześnie, żebyśmy sprzedawali.
Implipa. Flasho. Ribobna. Okay, back. Gibunka. Implipa. Flasho.
Kitki miałczą sobie. Jesteście przybłędami, o Boże. Jesteście głodne, to czekaj. Ostraszem przywitanie. I tego też, i zaraz weźmiesz, poczęstujesz się czymś tam. Masz wystarczająco dużo pieniędzy, żeby jeszcze charytatywnie rozdawać przybłędom.
Flasho.
Nie możesz mieć sama kota, bo za często nie macie w domu. Ale możesz wspierać te kotki, które spotykasz na swojej drodze.
Way to go.
O Boże.
Wow.
O Boże, on ma taki malutki ogonek. Leo.
Lane Nardu.
Nie no, to jest piękny kot.
Happy Pashish.
Taki totalny honker i w ogóle słodki, jeszcze miauczy sobie. Miau, miau, miau. Ten krótki ogon. Bożu. Chcecie. Wyjdź z komputera i leż u mnie w chacie. Będę cię karmiła <laughs> i się z tobą bawiła. O, to jest żarłok w takim razie. I czekaj, ty też dostaniesz coś. Tylko niech Indy się z tobą przywita.
Brehau. Yermish.
Ale na to twoje serduszkowanie to nic nie pomożemy.
Bemba.
Możemy cię co najwyżej nakarmić, ewentualnie się z tobą pobawić.
Arpinoy. Oh.
Pochwal. Zaproponuj przyjaźń. Nie będziesz miała kota, ale... No, kocie! Dobra, nie, to nie. Jest jednak za późno, żeby Indy szła jeszcze do muzeum pracować. Chce jej się spać, jest w pół do drugiej, więc nara. No nic z tego, to śmierdzi!
Oh, disgrobel.
O Boże, wiem, że ci sama poniekąd to wybrałam, ale tylko dlatego, że nie wiedziałam, że to już jest zepsute. Zobaczmy, co tam w ogóle masz. Oczywiście, że pizza jest zepsuta. Dobra, czy ty możesz sobie stąd zamówić coś do jedzenia? Przygotuj to... Weselne? Nie, zamów w domu. Nie będziesz gotowała na wakacjach, czekaj, a w sumie, dobra. Pizza, pizzunia? Nie, może coś innego. A jeszcze sobie zamów to. Może jak tam to bierzesz jeszcze bez tego sałatkę caprese. O, w sumie zjadłabym. Dobra, i chyba ci starczy. Czekaj, czy ty masz w wyposażeniu stanowisko archeologa? Masz. Myślałam, że ci go tym razem nie spakowałam. Więc możesz oczyścić artefakt w międzyczasie, jak będziesz czekała na jedzenie. Nikogo nie było w pobliżu, więc zostawiłem twoje jedzenie na twojej parceli. Ej, no, po pierwsze nie widzę mojego jedzenia, a po drugie, no kurczę, byłam w pobliżu. No i co on zrobił? Gdzie to niby jest? Zatrzymam czas, bo zaraz się pewnie zepsuje. Gdzie jest ta torba? Drzwi są tutaj. Pod drzwiami to nie zostawił. Tutaj na stole też nie. O Boże, co za człowiek. Ja zaraz reklamację złożę. Cały czas mam wrażenie, że ten kamyczek to torba, ale nie. No i nie widzę tego jedzenia. Czy my mamy jakąś półkę? Nie. I tego gościa w ogóle też nie widziałam. Czekaj. Czy on tutaj będziesz miała go w znajomości, tak żebyśmy mogli zobaczyć, z której strony on chociaż podszedł? Pewnie nie.
A, i nie jest głodna, ja jestem zdenerwowana z tego powodu. Tam kasa kasą. Indy raczej nie narzeka na ten aspekt swojego życia, ale jeść to jednak by chciała, co? Dobra, moja droga. Jest 9 rano, mam nadzieję, że to stanowisko z jedzeniem się otworzyło. Aha. Baw się w deszczu, nie podejdź tutaj i mam nadzieję, że do tego czasu, aż dojdziesz, ktoś tutaj przyjdzie i otworzy. Dobra, generalnie to Indy w momencie, kiedy oczyszczała artefakt w domu, no to udało jej się jeden z tych elementów kolekcji uzyskać, więc zawsze spoko. Mam nadzieję, że zaraz będziemy mieli całą kolekcję. A w każdym razie myślę, że mogłabym się za chwilę... No, kontynuuj to! O Boże, gdzie ty w ogóle idziesz? O, Indy. Nie ma ryzyka, nie ma zabawy. I to jest chyba najbardziej wkurzająca rzecz, bo generalnie uzyskanie tych stylów życia czasem jest takie w ogóle raz, że znikąd. Wszyscy mają oczywiście, jak to się nazywa? Miłośniczka bliskich więzi czy coś takiego. A wszystkie inne to zaraz się traci. Aha, to patrz, brakuje ci na pewno złotego noża. Tak, dobrze. Czekaj. Mamy to, komplecik, mamy te wazony, mamy maskę, ale tutaj... No właśnie, no bo tutaj po masce od razu jest wazon i w tym przypadku, a tutaj jest jeszcze coś, to nie wiem, co to jest. Tutaj z kolei... A może złota czaszka? Nie, tutaj jest jakaś... No ale tutaj z kolei noża nie ma. Ej, to nie masz złotego noża, w takim razie na pewno ci brakuje. Przynajmniej moim skromnym zdaniem. Tutaj z kolei czego nie masz? Nie wiem. Dobra, zobaczymy w każdym razie.
Deroy.
Poczyścisz sobie trochę. Moja droga, wiem, że chciałabyś sobie poglądać tutaj rzeczy i w ogóle. Ale nie klnij, bo nieładnie.
Susu. Huh?
No weź się uspokój. Powinnaś być szczęśliwa. Dobra, chyba właśnie zdobyliśmy ten nóż. Dobrze mówię? Tak, bo nie mieliśmy jeszcze jedna rzecz. Nie wiem co. Zresztą to nie ma znaczenia, bo i tak nie wiem, co jest w tych krótkach. Okej, Indy udało się oczyścić wszystkie artefakty. Niestety cały czas nam brakuje do pełnej kolekcji jednego elementu. Ale także już klasycznie ja się porozglądam. A Indy będzie to wszystko zbierała. Jak nie wiem, co robić z mamie, a jest już wieczór, to po prostu idę do baru. Tak, moja droga. Oczywiście, że zamówisz drinka ulubionego. Klasycznie już. Nie rozmawiasz z Simką w imieniu Josefa, bo ona ma jakąś porąbaną pamięć złotej rybki. I zawsze cię zapomina. Mogłybyście się zaprzyjaźnić, ale nie.
No to się nawet się chyba już zaprzyjaźniłyście. A, zmieniałam trochę ten bar. Znaczy się kilka obiektów dodałam, bo uznałam, że tutaj tak bardzo nie ma z kolei z reguły co robić, że no dramat. W sumie tutaj postawiłam stolik do gry obok ślamy, a tutaj stół do ping-ponga. W sumie mogłabyś zagrać z kimś. Zagraj w ping-ponga z nim, a przeciwko... Czekaj, kto tam nie lubisz? Czego typa i nie wiem, Bartmanki może nie. Adrian Ząb? Javier? Kto tutaj wygląda na mało sympatycznie? Ej, weź tą, bo wy się kiedyś tam przyjaźniłyście, a ona, nie wiem, czy zapomniała, czy coś. Wkurza mnie to, więc skopię jej tyłek. No i co? Wszyscy przyszli i później poszli. Fajnie. A wszystko już jest rozstawione i czeka. Gra jest już w toku. O Boże! Przecież wy stoicie. Dzięki.
Ah.
Zawołaj. Chodź tutaj, Josefa. Josef już jest.
Mm.
Tam.
Dorna! MK.
Wrzuć monety, na szczęście. I zagraj sobie jeszcze raz. On. Ta frajerka i ten typek, którego nie widzę. No trudno, dobra, to przeciwko Wiolecie zagrasz. Tak wiesz, przećwiczysz najpierw, zobaczysz jak ci idzie, a później pokażesz tamtemu, kto rządzi.
Uh.
No teraz to przynajmniej wszyscy są w pobliżu. Chociaż nie powiedziałabym, żeby grali. Ej, a to nie powinniście tak jedna po jednej stronie, drugiej po drugiej, tak w czwórkę tutaj sobie stoicie?
Finish.
Ja się nie znam, ale wydaje mi się, że tak gra się w ping-ponga.
Oh. Who?
I co, i teraz ty to będziesz musiał wypić. Najpierw tam trafia do kubeczka brudna piłka, o gorzej, Indy będzie musiała wypić.
Noom.
Kolejne święto, sąsiedzka bójka. A, to ci chociaż pomoże, jeżeli chodzi o to poczucie adrenaliny. Indy, nie siedź na łóżku, jak nie wiadomo co, tylko po prostu skorzystaj z tej toalety.
Wituni. Oh, Ifle Bash.
Masz włączoną wolną wolę. Ja ci ją dość mocno ograniczam, ale jak chcesz iść do łazienki, to proszę cię bardzo, zwłaszcza, że możesz pójść tutaj obok siebie. A i nie możemy nic zjeść, bo oczywiście nic nie ma w lodówce. Klasyka. Czekaj, to jeszcze raz spróbujemy zamówić.
Jak tym razem się nie uda, to się mocno wkurzę. No, nikogo nie było w pobliżu, więc zostawiłam jedzenie na twojej parceli. Typie! Czy tam typiaru, bo chyba to jest jednak kobieta. Przecież tutaj nic nie ma. Są dwa kamienie, które powodują, że mam wrażenie, jakby tutaj były dwie torby, ale no tutaj nic nie ma. Ja się nie pytam, tak, Indy, weź gotuj sobie cokolwiek, bo umrzesz z głodu. Hej, kochanie, z tej strony tata, kiedy przyjdziesz do domu? Wychowanie cię wymagało ode mnie bardzo wiele troski i wysiłku. No nie sądzę. Może chociaż raz na jakiś czas wpaść, bo powiedzieć staruszkowi, że go kochasz, prawda? Odwiedzę cię jutro. A jutro i tak kończy nam się urlop. No dobra, a tak czy inaczej mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy. No ja też mam taką nadzieję, tylko najpierw Indy musi zdobyć te wszystkie pierdoły. To nie jest takie łatwe, mój drogi. Dobra, nasza Indy zebrała kilka artefaktów. Co ty tam chcesz? Oczywiście rób sobie co tam chcesz właśnie. Tak, zebrała kilka artefaktów i teraz zajmuje się oczyszczaniem. Mam nadzieję, że skończy się to pełnym sukcesem. A jednak to piekłość.
Ah.
Tak, i będziemy mogli wrócić do domu, bo już tak szczerze mówiąc to męczy mnie to, że Indy cały czas szuka jakichś skałek i bezskutecznie.
Oh, yeah.
Ale tak swoją drogą wszystko, co zbiera, to w ostatnim czasie nie jest Indy. No, chciałam powiedzieć, że wszystko, co do tej pory zebrała, to chyba są oryginały. Później tam sobie kontynuujesz robienie spaghetti. Pewnie jedną porcję. No ale kurczę, jak zamawiasz jedzenie, a oni tego nie donoszą, to ci się nie dziwię. Dobra, zostało nam 4 godziny urlopu. Z jednej strony chciałabym, żeby Indy zajęła się potwierdzeniem autentyczności artefaktów, ale z drugiej strony, no, zbierzemy te artefakty ewentualne brakujące tylko tutaj, więc zamiast tracić czas na jakieś tam grzebanie na tym stanowisku, to i tak, moja droga, zajmiesz się zbieraniem czegokolwiek. Dobra, Indy wróciła do domu i powitała ją jakaś śmierdząca deska. Ale udało nam się zebrać jakiś tam jeszcze dodatkowy artefakt. Ale dobra, niech to lepiej jak ma stać i śmierdzić, to niech stroi. Utraciła poziom sławy. Tak, jak ma stać i śmierdzić, to niech lepiej to leży na podłodze, na ziemi, o. Ej, dobra, moja droga. Ja ci nie odpuszczę, ty musisz zająć się potwierdzaniem autentyczności. I taki jest plan na dzisiejszy dzień. Nic innego nie robisz.
Nova.
Hej, rzeczywiście nas odwiedziłaś zgodnie z obietnicą. Dobre z ciebie dziecko, kocham cię, Henry, ale to ty przyszedłeś do Indii.
And for a Fleming Shisha.
Okej.
Uniturb Opus.
Dzięki.
Ah.
Tato. Co i tak będziesz nam stał ten? Tak, Indy już posprawdzała wszystkie obiekty, jakie miała w swoim wyposażeniu, jeżeli chodzi o autentyczność. Dalej nam brakuje jednego elementu, ale mam nadzieję, że coś dostaliśmy od Rady Archeologów. Jednak nie. No trudno, zajmę się pozyskiwaniem tego ostatniego elementu z kolekcji kiedy indziej. W tej chwili raczej Indy zrobi sobie krótką przerwę od Selvadorady, niech trochę odpocznie, żeby miała poczucie właśnie, że to wszystko robi dla jakiejś swojej przyjemności, a nie z przymusu. Dziękuję Wam za odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subowania, a Indy niech powoli idzie już spać. Cześć!